Od razu zapytam, mówimy o sukcesach, mówimy o tym, że przeszczepiamy płuca, że przeszczepiamy nerki na potęgę, wątroby. To jakie są wyzwania polskiej transplantologii? Gdzie będzie polska transplantologia po pana prezesurze i dziesięć lat jeszcze w przód?
Wielkie wyzwania. Przede wszystkim myślimy o tym, aby zwiększyć liczbę przeszczepień. To jest dla nas niezmiernie istotne i tu bardzo dziękuję przede wszystkim tej, tej akcji i młodzieży, która tak licznie do nas przybyła. Ta sama świadomość, że możemy dać życie po życiu, jest dla nas najważniejsza. I wszystkie akcje, jakiekolwiek wykonujemy w tej materii, prowadzą do tego, abyśmy mieli więcej sukcesów. Medycynę mamy na wysokim poziomie. Potrafimy wiele, przeszczepiamy praktycznie wszystko, co możemy przeszczepić, ale bez tej świadomości społecznej, która będzie potęgowała te nasze możliwości, nie będziemy mieli tych sukcesów, o których myślimy i o których marzymy.
Jeszcze zanim przejdę do, do pana doktora, to jeszcze jedno pytanie wcześniej do publiczności, potem jeszcze do pana profesora. Czy wiecie, co wyróżnia Szczecin na polskiej mapie transplantologicznej? W czym Szczecin jest wyjątkowy, jeśli chodzi o transplantologię? Niech, niech, o, jakie, jakie? Dawstwo? To zna, ale jakie dawstwo? Organów, dobra. Otóż wyróżnia, Szczecin wyróżnia procent przeszczepień od żywych dawców nerek. Mniej więcej w Polsce ten odsetek kształtuje się na poziomie siedmiu procent, co nie jest wysokim poziomem, ale w Szczecinie ten procent to?
To jest w granicach piętnastu procent, z czego się bardzo cieszymy i to jest dzięki, dzięki właśnie świadomości, która, która jest zbudowana. W granicach w Polsce to jest w granicach, mówimy o nerkach, o przeszczepieniu od dawców żywych, to jest w granicach ośmiu procent. No niestety, myśląc o poziomie światowym, mamy wiele do zrobienia. Są kraje, gdzie to jest w granicach trzydziestu paru, trzydziestu pięciu, a nawet czterdziestu procent. Jest to budowanie pewnej świadomości, że za życia możemy być również dawcą narządu i ratować życie drugiego człowieka. To, że z roku na rok mamy więcej przeszczepień rodzinnych, uważamy za nasz sukces, a to, że robimy to w Szczecinie i że robimy to skutecznie, tym bardziej się cieszymy.
A obok siedzącego pana profesora Leszka Domańskiego siedzi doktor Samir Zeair, który całe swoje życie spędza na oddziale operacyjnym, operuje, przeszczepia i jest osobą, która uratowała już ponad sześćset żyć.
Tak jest.
Zapytacie pewnie, co przeszczepia? A ja wam odpowiem, że przeszczepia organ, który podobno jest najtrudniejszy do, do przeszczepienia. Czy wiecie, co to jest za organ? Serce? Pudło.
O, co jeszcze? Płuco? Nie płuco, drugie pudło, ostatnia szansa. Rogówka? Pudło! Panie, panie doktor...
Wątroba, padło wątroba, krzyczą wątroba.
Je, a wątroba, dobrze.
Proces przeszczepiania wątroby jest bardzo skomplikowany, bo sam narząd jest skomplikowany, bo posiada kilka końcówek, które, które trzeba podłączyć na swoim miejscu. Jest tętnica, jest żyła, jest przewód żółciowy. Trzeba wykonać wszystko precyzyjnie, bo każdy błąd kosztuje życie człowieka wtedy.
No a co może, co może zaskoczyć podczas takiego przeszczepu?
Może przyjechać wątroba od dawcy na przykład bez tętnicy albo jakieś anomalie. Wtedy musimy dać sobie radę i być przygotowani na takich anomalii.
To jak przyjedzie organ bez tętnic, to w jaki sposób można go połączyć z nowym człowiekiem?
Na tyle mamy doświadczenia życiowe w pracy, że potrafimy teraz różne wstawki zastosować do tego organu i połączyć do, do odpowiedniego narządu w, w ciele i w ten sposób wątroba podejmuje funkcję.
Panie doktorze, czy warto rozmawiać o śmierci za życia?
Tak, stanowczo, <laughs> tak.
A czy rozmawiamy o śmierci nieco za mało?
Coraz lepiej rozmawiamy o tym, żeby nie zabierać ze sobą narządy do nieba.
Panie profesorze, a dlaczego cały czas mówi się w takim razie, że temat transplantologii to jest tabu?
Może nie tabu, ale za mało o tym mówimy. Faktycznie śmierć nie jest czymś, o czym chętnie rozmawiamy. Ale to nie tyle, że powinniśmy rozmawiać o śmierci, ale powinniśmy faktycznie powtarzać tą sentencję, która już dzisiaj wielokrotnie padła. Nie zabierajmy narządów do nieba, one są tu potrzebne na ziemi. A tą decyzję, żeby być dawcą po śmierci, podejmujemy czasami bardzo wcześnie. To jest coś, co wynika z jakiegoś wewnętrznego przekonania, że możemy siebie poświęcić po śmierci i być potrzebnym dla innych. To jest, to jest pewna świadomość, czyli stan świadomości, która się buduje i myślę, wydaje, że ona się już zbudowała wśród tych wielu, wielu osób, które tutaj nam towarzyszą w ciągu dzisiejszego dnia.
A czy wiecie, jaki organ sam się potrafi odbudować? Jaki? Wątroba? Skoro organ, skoro wątroba się potrafi sama odbudowywać, to skąd biorą się przeszczepy, przeszczepienia?
Są choroby autoimmunologiczne, gdzie dochodzi do uszkodzenia wątroby i na tym nie mamy rady, ale w czasie swojego życia trzeba dbać o tego narządu.
A jak dbać o wątrobę?
Regulować jakość pokarmu i alkoholu.
To tak jest, czyli tak, alkohol ma wpływ na naszą wątrobę?
Jak najbardziej.
Łakomstwo?
Najgorsze.
Łakomstwo gorsze, <laughs> jeszcze gorsze.
Najgorszy ma wpływ, tak.
Najgorsze, tak, łakomstwo najgorsze. Ogólnie żyjmy zdrowo, uprawiajmy sport, to jest dla nas najważniejsze, czyli zdrowy tryb życia. To towarzyszy nam nie tylko na co dzień nie powinno nam towarzyszyć, ale uchroni nas z wielu innych chorób, które gdzieś będą nas wyniszczały. Natomiast to, co my możemy zrobić, to nie tylko przeszczepianie samej wątroby czy nerek, no są możliwości również i takie techniczne i pan doktor to potrafi zrobić. Możemy przeszczepić równoczasowo i wątrobę, i na przykład nerkę. Są to przeszczepienia wielonarządowe. Także medycyna w tej chwili ma ogromne możliwości, aby ratować ludzkie życia, ale faktycznie dbajmy o siebie, żyjmy zdrowo, uprawiajmy sport.
Na zakończenie, co, jaki pan ma apel jako prezes elekt Polskiego Towarzystwa Transplantacyjnego? Jaki pan ma apel do młodzieży? Czy ma pan jakiś apel, czy po prostu żyjcie i korzystajcie z życia?
Przede wszystkim żyjcie, korzystajcie z życia, bo my poruszamy dzisiaj bardzo trudny temat. Zostałem z-, zapytany dzisiaj, czy to nie jest aby za trudny temat dla młodzieży i czy ten event jest dla nas może zbyt wyzywający. Ja uważam absolutnie nie. Takie informacje, nawet i trudne tematy powinniśmy poruszać jak najwcześniej i bardzo, bardzo dziękuję młodzieży za to, że tak licznie przybyła i jest tutaj z nami i chce nas wysłuchać.
Because I don't think that it ever was.